Otwórz drzwi do przestrzeni, komfortu i nowoczesnej technologii. Poznaj Seat Tarraco z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ten elegancki S U V łączy dynamiczny design z praktycznymi rozwiązaniami, które zmieniają codzienną podróż w przyjemność. Srebrne relingi dachowe, chromowane akcenty i potężne dziewiętnastocalowe felgi aluminiowe nadają mu prestiżowy wygląd, a pełne oświetlenie L E D zapewnia doskonałą widoczność w każdej sytuacji. Wnętrze zachwyca dopracowanymi detalami. Alcantara, brązowe elementy dekoracyjne, wirtualny kokpit z dziesięcioma przecinek dwadzieścia pięć calowym ekranem, trzystrefowa klimatyzacja, podgrzewane fotele z przodu i z tyłu. Drugi rząd jest przesuwany, składany i wyposażony w stoliki, a bagażnik otwiera się elektrycznie lub bezdotykowo. Za kierownicą czujesz pełną kontrolę. Set Drive. Profile pozwala wybrać Normal, Sport, Eco lub Individual, a systemy takie jak aktywny tempomat, asystent pasa ruchu, monitorowanie martwego pola czy Front Assist czuwają nad bezpieczeństwem. Kamera cofania, czujniki parkowania i asystent parkowania ułatwiają manewry. Navi System Plus z dziewięciocalowym ekranem, integracją smartfona i aktualizacjami map sprawia, że zawsze wiesz, dokąd jedziesz. Seat Connect daje zdalny dostęp i multimedia na najwyższym poziomie. To nie tylko samochód, to twój inteligentny towarzysz podróży, gotowy na każdą trasę. Wejdź, uruchom, jedź.